Dzień dobry Państwu. Czwartek, 16 dzień czerwca. I dzisiaj tak trochę na roboczo, bo jeździmy od sklepu do sklepu, ale temat bardzo ważny, no temat fundamentalny. W Polsce coraz więcej ludzi, coraz więcej polityków ma najwyraźniej, wynika to z ich wypowiedzi, ochotę na wojnę, ochotę na konflikt, na wejście do konfliktu na Ukrainie. Tak to wydawałoby się pobrzmiewa z tych wypowiedzi najważniejszych chyba Jarosława Kaczyńskiego, który stwierdził w wywiadzie dla Gazety Polskiej no, kilka bardzo ważnych rzeczy. Między innymi to, że no, polska armia jest tam wyszkolona i tak dalej, dobrze, że no co prawda jesteśmy słabsi, ale że nie powinniśmy się tak bardzo ograniczać, potrzebna nam jest wola zwycięstwa, wiara w to, że można zwyciężyć i tak dalej. Proszę Państwa, proszę sobie samemu wyrobić zdanie na ten temat, nie wierzyć, bo to bardzo często są wielkie bzdury. Zresztą informacje napływające o tym, jak tam sytuacja na froncie wygląda, co robią Rosjanie, co robią Ukraińcy. Oczywiście mamy na ten temat mało prawdziwych informacji, ale wynika z tego między innymi to, że po tej pierwszej euforii pierwszych tygodni, może nawet miesiąca czy miesięcy, następuje coś takiego, że no jednak Rosjanie mają olbrzymią przewagę nad Ukraińcami. Pomimo tych dostaw uzbrojenia odrobili lekcje, zaczynają panować w powietrzu, drony ukraińskie nie są w stanie, tak dawniej to te drony DJI tam zabijały Rosjan, teraz jednak Rosjanie no, stosują te wszystkie środki, które są w ich dyspozycji, żeby tego rodzaju rzeczom zapobiegać, między innymi są w stanie uderzać w tych operatorów dronów takich zwykłych. Także no, wojna zaczyna mieć nowoczesny przebieg, no i trudno tutaj, pomimo różnych mankamentów armii rosyjskiej, jest to mimo wszystko potężna armia na skalę ukraińską na pewno, również na skalę polską. A na ironię zakrawa fakt, że Polska się już wcześniej rozbroiła, przekazując Ukrainie broń. Najwyraźniej broń już tam jest, tylko nie ma polskich żołnierzy i to z tym o to teraz by chodziło. Och Boże, co pokolenie, co Polska odrośnie, co się trochę rozwinie, to politycy polscy, którzy mają głowy unurzane w jakiś, no nie wiem, nie są wychowani do państwa, nie są wychowani do tego, do czego powinni być wychowani, do troski o państwo jako wartość nadrzędną i do przetrwania czegoś, co można by określić jako Taką tkankę narodową, no bo tyle razy nas koszono, tyle razy Polska płaciła najwyższą cenę, najwyższą, czyli ludzką, czyli właśnie w młodych ludziach, którzy później nie mają rodzin, których nie ma ciągłości różnego rodzaju. Także ja wiem, że oczywiście sytuacja jest w tym momencie bardzo ciekawa, zaczęły się nowe układanki i tak dalej, ale Polska nie powinna nigdy przed szereg wyskakiwać. Zawsze się do wojny powinno wchodzić na końcu, zawsze ograniczać straty własne. Natomiast my mamy cały czas ten mit takiego romantycznego walczenia, mit szlachecki, mit niedorastający do sytuacji, już nie mówię XXI, ale XX wieku. Przez to tyle nieszczęść, przez to powstanie warszawskie, przez to wypowiedzi polityków polskich typu och, jak świat zobaczy, jak ulice Warszawy spłyną krwią, to się przerazi i tam coś zrobi i pomoże Polsce. Proszę Państwa, nauczmy się tego, jak świat działa. Są Polacy, którzy to widzą i wiedzą. Jest na przykład bardzo dobry wywiad z profesorem Markiem Chodakiewiczem do Rzeczy, który wprost tłumaczy, no działajmy głową, a nie sercem. Sercem to możemy, no właśnie pomagamy uchodźcom, pomagamy Ukraińcom, pomagamy ich w ich cierpieniu, no ale na miły Bóg nie mierzmy siły na zamiary. I Polska w tym momencie jedyne co, jak ktoś powiedział, to może pojechać na amerykańskiej szabli. No to ma do tego ten mankament, że to jesteśmy praktycznie najemnikami w cudzych interesach strategicznych. Ile ugramy, nie wiadomo, dlatego że tak jak to wszyscy podkreślają, wtedy eskalacja i deeskalacja nie leży w gestii polskich władz. Więc jaki będzie pokój? No taki, jak będzie się podobał Amerykanom. Kiedy przestaniemy walczyć? Wtedy, kiedy Amerykanie przestaną nam dawać to wszystko, co zwykle dają tym siłom najemnym, to znaczy świadomość pola walki. No tak jak z Kurdami to było, tak jak to jest na Bliskim Wschodzie, tak jak to jest w wielu, wielu krajach świata. Tak się walczy cudzym żołnierzem na cudzym terenie o własne interesy. I proszę Państwa, nie dajmy się do tego wciągnąć, brońmy się przed tym rękami i nogami. To jest naprawdę wszystko, co najważniejsze, to jest dzisiaj polska młodzież, to jest ta polska substancja materialna, którą udało się jakoś przez te wszystkie lata zgromadzić. I naprawdę no, czapkuję przed premierem Orbanem, bo to, co robi, najwyraźniej to jest no, stara polityka węgierska, czyli raz z tymi, raz z tymi, ale zawsze Węgry najważniejsze i tak to jest u niego.
Natomiast w Polsce to ach, coś tam poszła, coś tam łódź bez broni, czy jak to tam było w tych wszystkich rzeczach. Najpierw trzeba mieć gospodarkę, najpierw trzeba mieć pół Polski uzależnione od gospodarki niemieckiej mamy. Więc najpierw trzeba mieć polskie marki, polską gospodarkę, polską konkurencyjną gospodarkę, polską armię, a nie składankę, jakiś kalejdoskop różnego rodzaju uzbrojenia za właśnie amerykański klientyzm. Czołgi koreańskie, niemieckie, amerykańskie. Skąd amunicja do nich, kto ją produkuje i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, jest tyle tematów, które no, polska elita powinna podnosić. Tylko najpierw powinna się oczywiście pozbyć tych wszystkich sprzedawczyków i sprzedawczyków na linii brukselskiej czy niemieckiej i sprzedawczyków na linii amerykańskiej. No, zacznijmy myśleć po polsku. Naprawdę, jeżeli tego nie będzie, to Polska przestanie istnieć najnormalniej w świecie. Zostanie albo rozmyta przez czynniki obce i globalistyczne, no albo zostanie państwem fajnych robotników. Fajnych robotników punktualnych. Tyle na dziś. Mówi Andrzej Kumor. Pozdrawiam.